Holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore. It's so close, hardly can wait, waking up on Christmas Day.
Dzień dobry, moi drodzy, witajcie po krótkiej przerwie. Trochę nas nie było. Paweł, dlaczego?
Bo zastanawialiśmy się, jaką choinkę wybrać.
<laughs> Nie, słuchajcie, miałam trochę roboty, Nikodem też dokazywał, więc chwila przerwy.
Nikodem też poszedł do roboty. No ale w końcu jest ten wielki, wielki moment. Idziemy wybrać choinkę.
Tak, to jest ważny dzień w życiu każdego Polaka.
Stanęło na e, sztucznej, bo w naszym życiu jest po prostu wszystko zbyt prawdziwe i postanowiliśmy postawić na jedną sztuczną rzecz.
Zawsze byliśmy zdania, że chcemy czuć zapach choinki w domu, ale doszliśmy do wniosku, że kurczę.
Że są świece zapachowe o zapachu choinki, a nie, a nie trzeba odkurzać.
Dokładnie.
Chodź, bo nam wszystkie choinki wykupują. Dzień dobry, w sportowych butach i bez koszuli wpuszczacie? No tu was tak elegancko. Dobrze, to ja dwa bilety poproszę. Ja nawet nie biorę wózka, bo my tylko po choinkę tu jesteśmy.
Właśnie a propos <laughs> innych rzeczy, a co z oświetleniem ogrodu? Tutaj na przykład jest coś takiego.
Kurtyny?
Taka kurtyna. A w ogóle patrzcie, jaką mam tapetę.
Oj.
Patrzę się na nią i od razu jest mi tak jakoś wesoło. A zobaczcie, jaką ma Paweł. Paweł, pokaż tapetę. <laughs> Ja mam taką, a Paweł ma...
Gdzie ja miałem telefon? Ja mam takiego, bo ja go takiego zapamiętałem.
Paweł ustawił specjalnie minę Nikodema, jak jest po prostu niezadowolony.
No bo dziewięćdziesiąt procent czasu ma taką minę.
<laughs> Pamiętacie, jak ostatnio byliśmy w tym sklepie? To te wszystkie półki były pełne. A patrzcie teraz. Pusto! Normalnie puste półki. Dobra, jesteśmy na dziale choinek, ale okazuje się, że albo są za wysokie, albo są za niskie. I pytanie, czy kupować taką choinkę, która będzie na tyle wysoka, że będzie prawie pod sam sufit? No średnio, nawet się tam gwiazda nie zmieści na górze. Czy kupować taką malutką? I poza tym podobno tutaj we Flora Poincie jest tak, że prawie wszystkie najładniejsze modele są już wyprzedane, więc zostały takie choinki z jakimś defektem, takie łączone. Zaraz wam pokażę, o co chodzi, że mają dwa rodzaje tych zielonych igiełek. Zobaczcie sami, tutaj są takie igiełki bardziej gęste, a tutaj takie drobniejsze, rzadsze. No nie wiem, według mnie to jest bardzo widoczne.
Jest i zielony, i taki o.
No,
Tego nie rozumiem.
faktycznie.
Wydaje mi się, że nie będzie choinek w naszym rozmiarze, bo albo są za małe i ludzie nie chcą, albo są czterometrowe i nikt nie ma takiego sufitu. I właśnie tu widzę albo bardzo małe, albo bardzo duże. Nie ma tych średnich.
Ale bez sensu, bo większość ludzi w domu ma, nie wiem, dwa siedemdziesiąt wysokości mieszkania, więc musieliby robić właśnie pod standardową wysokość mieszkania. Nie rozumiem, dlaczego one są albo mega duże, albo malutkie.
Według mnie ta jest dobra, bo po pierwsze jest gęsta, ładnie wygląda, rozmiarowo jest dobra i cena też jest atrakcyjna, pięćset siedemdziesiąt osiem, gdzie tamta kosztuje trzy i pół tysiąca, a ta kosztuje siedem razy mniej.
Ale nie będzie pasowała nam do domu.
No bo jest za tania, wiadomo.
<laughs> Najwyżej weźmiemy po prostu taką choinkę. Ile to kosztuje? Nie, no żartuję. Po prostu już nie wiemy, co wybrać. Poszliśmy po choinkę. No ale nie było takiej, jak nam się podobała, więc idziemy dalej. Idziemy szukać w inne miejsca. Przecież nie tylko choinki są w tym punkcie tutaj w Warszawie. Mamy <laughs> mało czasu, bo zaraz Nikodem wraca do domu z dziadkami, więc e, musimy się śpieszyć. Słuchajcie, patrzcie na to. To jest w ogóle połówka choinki. Zobaczcie, ona jest tu ucięta. Genialne. <laughs> Widzieliście kiedyś połówkę choinki?
Faktycznie.
I kosztuje dwieście złotych.
Ale od tej strony, od tej strony wygląda normalnie. Czy jest przód choinki? I jak zazwyczaj jest tył, to tu nie ma.
I nie ma tyłu. <laughs> Więc nie tracicie bombek, nie tracicie tej całej dekoracji, nie? Przyjechaliśmy do innego sklepu i mamy całkiem ciekawą propozycję.
Właśnie, Ula, jak się, jak, jak się wypowiada nazwę tego sklepu? Bo wielu, właśnie, wielu, wielu Polaków ma z tym problem i, i niektórzy mówią Leroy Merlin albo Zielone Obi.
Leroy Merlin. Tak, Leroy Merlin. No, ale patrzcie na tą choinkę. Nie wygląda źle, wygląda na gęstą.
Gęsta, miła w dotyku, dość autentyczna. Faktycznie tej gliwie wygląda tak, są te takie elementy nawet brązowe, co nie we wszystkich jest. siedemset pięćdziesiąt złotych, gdzie tamte kosztowały po trzy i pół, cztery tysiące?
Ładnie wygląda. Jest troszkę inna niż te poprzednie. Elegancka, siedemset pięćdziesiąt złotych, ja bym brała w ciemno.
Ja powiem tak, prima sort.
<laughs>
Two hours later.
Dobra, wracamy.
Tak, e, ta nam się jednak nie podoba. Jedziemy zobaczyć do Castoramy. Coś czuję, że skończymy na prawdziwej.
Tak. No bo tak, niektóre są za niskie, niektóre są za wysokie.
Jak z kobietami.
Nie dogodzisz, nie dogodzisz. O, idziemy dalej. Stacja numer trzy, Castorama. <laughs> A w ogóle na okoliczność właśnie zakupu choinki pożyczyliśmy samochód od Pawła taty, to się nazywa Trafik, tak?
Tak, Renault Trafic, dostawczy. No i sobie będziemy nim dostarczali choinkę, o ile ją kupimy.
<laughs> O ile ją kupimy, bo jak na razie to ja nie widzę, że my dzisiaj wrócimy z choinką. Okazuje się, że w tym miejscu, w którym jesteśmy, w tej Castoramie, nie ma sztucznych choinek. Jedyne choinki, jakie są, to prawdziwe i są tu.
No to są maleństwa same. Wracamy do Trafika.
<laughs> I jeszcze może w Auchan.
Uwierz mi, nie.
Nie, no wejdźmy do Auchan, może tam jest.
Nie ma, tam nie mamy czasu. Oni wracają już.
Mamy jeszcze minutkę. Nie możemy nie skorzystać z tego, że jesteśmy koło Auchan.
Kochanie, byłem ostatnio w Auchan. Wiesz, co tam są za choinki?
Są fajne, właśnie w tamtym roku nam się podobały.
What?
To co my robimy?
Jedziemy teraz obejrzeć żywe. Albo potem za trzy i pół koła z Flora Pointu, no nie wiem.
Na pewno są jeszcze miejsca w Warszawie, gdzie są jeszcze choinki, tylko nie mamy czasu po prostu. To jest najgorszy problem.
No i też samochodu dostawczego na co dzień nie mamy.
Ja jestem za pójściem do Auchan. Mi się zdaje, że mamy jeszcze minutkę. To żal jest nie skorzystać z tego, że Auchan jest naprzeciwko nas. Ja bym tam poszła. Namówiłam Pawła, idziemy do Auchan. <laughs> Zobacz, jakie piękne.
To jest to cudo? No co ty? No co ty?
Nie no, będą duże, zobaczysz, zobaczysz. O, ta ma pociąg, słuchajcie, tutaj od razu wmontowany.
Tragedia. No ta kosztuje osiemset pięćdziesiąt.
Hmm.
Jedyna, która jakoś wygląda.
No nie jest zła ta choinka. Czy nie? Dobra, <laughs> też nie.
Tu są choinki prawdziwe, ale w takiej mojej budowie, czyli na górze szersze niż na dole, a my szukamy choinki raczej idącej w drugą stronę.
Niestety, ale się myliłam. Jednak w tym roku no nie ma za ładnych choinek, także wracamy. No, zmarnowaliśmy tylko pięć minut, więc możemy wracać. Czy w takim razie to wyjście było z serii tych, że jedziesz po coś i wracasz z zupełnie czymś innym? Dosłownie. Słuchajcie, znaleźliśmy miejsce, w którym jest, nie wiem, tysiąc choinek, jak nie więcej, nie?
Choinkowe Eldorado.
Choinkowe Eldorado idziemy, ale sztuczne, ale naturalne. No, tutaj mamy choinki. Nie, no bierzemy chyba naturalną.
Ta dobra i ucinamy ją tam tak. Wrzucamy gwiazdę i mamy to.
Słuchajcie, szukanie odpowiedniej choinki porównałabym do yy, siedzenia na Tinderze. <laughs> Jest za duży wybór i w sumie de facto nic ci się nie podoba. Nic nie jest w twoim stylu. I dajesz w lewo, no. W lewo, w lewo, w lewo. <laughs> Aż w końcu znajdziesz tą jedyną. Ja na przykład tak znalazłam Pawła, Paweł znalazł mnie, bo akurat poznaliśmy się na Tinderze. <laughs> Słuchajcie, udało nam się kupić choinkę. Tym razem będzie prawdziwa, czyli tak jak rok w rok. I co? Daliśmy dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli duża różnica. Jeżeli byśmy na przykład kupowali tą sztuczną, to ona była za trzy i pół koła. Zobaczcie, jak pięknie wygląda ta wycieraczka. Ona chyba kosztowała z kilkadziesiąt złotych, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści, coś takiego. Jesteśmy już w domu. Wafel idzie do mycia. A Dzidzia jeszcze śpi? Mały ma dosłownie kilka sweterków i jeden z nich jest właśnie kaszmirowy. I powiem Wam, że o ile jest świetny w dotyku, pięknie wygląda, jest przyjemny dla dziecka, dla skóry, to trzeba myć go ręcznie, bo w pralce by się skurczył. A tutaj mamy ubranka, które są jeszcze do przeprania, ale zanim to, to Dzidzia płacze, także idę go nakarmić. Wzięłam go na ręce, już nie płacze. Tak? Mały jest jeszcze w śpiworku, to jest coś takiego. Zapinany jest na suwak i on w tym sobie śpi. Wtedy nie musimy go przykrywać jakimiś kocykami i tak dalej, którymi mógłby się przykryć w nocy, więc to by było nieodpowiedzialne z mojej strony. Także mamy dwa śpiworki. Jeden jest właśnie w takim misie, a drugi się pierze.
Bo mały go trochę pobrudził, także muszę go wyprać ręcznie. Tak, mleczko, idziemy się karmić? Idziemy, idziemy. Moi drodzy, nadeszła wiekopomna chwila. Dzisiaj oficjalnie przetestujemy smoczek. Smoczek wyparzony. Robimy test. Uwaga. Maluszku.
Wypluł?
<laughs> Delikatnie.
Wypluł.
Przytrzymam chwilę.
Może jak będzie ciumkał na przykład, bo czasami wkłada sobie palce do buzi, to wtedy.
<laughs> Sprawdzamy dalej. Maluszku, zobacz. Przytrzymam chwilę. Raz, dwa, trzy. <laughs> On to wypycha językiem. Ja czuję to pod palcami, wiesz? Nie chcesz smoczka?
Może jeszcze nie teraz, może jeszcze nie jest gotowy.
Ale, ale zobacz, zasypia.
Chyba po prostu odpływa. Może teraz nie był moment na ssanie, nie wiem. Albo nie ten smoczek, albo nie ten moment.
No, no, zasypia.
Albo w ogóle nie lubi smoczków.
Dawno nie było otwierania kalendarza adwentowego, także proszę otworzyć jedenastkę.
Otwieramy. Książka? Nie? Bielizna? Chyba bielizna. Zaraz się dowiemy. Wafelek, jak to obstawiasz? Co to będzie? To będą przekąski? Czy to jest przekąska? O,
Patrzcie, jak on reaguje na to słowo.
nauczył się. <laughs> On się bardzo szybko.
On zna słowo przekąska.
On się uczy słów szybciej niż Nikodem. Znaczy jak na ten moment, chociaż tamten pewnie niedługo go... W ogóle śniło mi się dzisiaj, że Nikodem mówił pełnymi zdaniami.
Przegoni.
Na przykład robił gugu gaga, a potem mówił coś w stylu, ale jestem głodny. I to taką idealną polszczyzną.
Wow.
Piękne to było.
Chciałabym, żeby już tak było. Jeszcze trochę poczekamy. Co tam masz?
Wreszcie będzie wiadomo, o co mu chodzi. Słuchaj.
Pod jedenastką kryje się bielizna.
Posłuchajcie, najlepsze prezenty, jakie można wręczać, to są takie prezenty, z których się korzysta też samemu. Ula <laughs> nawet teraz ma na sobie moją bieliznę, ona bardzo lubi bokserki. Kochanie, dziękuję. No piękna kolorystyka, już stąd widzę. Słuchajcie, zobaczcie.
No.
Czerwone Kelwiny. Ja ostatnio musiałem w ogóle, piorąc bieliznę, nastawić chyba za dużo stopni, bo przy dziewięćdziesięciu... Pies myśli, że tam są przekąski.
Co? Ty prałeś w dziewięćdziesięciu stopniach bieliznę?
Eee, no i z Kelvinów mi, z tych czarnych Kelvinów, gdzie jest biały napis Calvin Klein dookoła na gumie, ten kolor się taki zrobił, taki bordowy, bo z czymś innym były.
Ojejciu.
No, dlatego nowa bielizna bardzo mi się przyda. Ja w ogóle już jestem w tym wieku, że się cieszę ze skarpetek wełnianych, jak mam z psem na spad, i z bielizny. To nie jest byle jaka bielizna, no bo takie, takie majtasy, no to kochanie, umówmy się, trochę kosztują.
No.
To nie jest, to nie jest tania rzecz.
O, słyszycie? Mały wstał.
Śpieszymy się, bo tu słyszę, Ula, ty masz wezwanie. Mam nadzieję tylko, że to są M-ki, a nie L-ki.
Tak. Emki. Miały być Emki.
No, no to pięknie.
Wyglądają jak Elki, ale są Emkami.
Słuchajcie.
Fajne kolorki, nie?
Te czerwone jakieś świąteczne.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję, a ja lecę do małego. Co ja
Te już będę prał, obiecuję, na czterdziestu stopniach.
Gdzieś tutaj ukrytych jest kilkanaście gałązek świątecznych. Wiecie, gdzie one są? Od tygodnia? Za mną. Nie mamy już w ogóle miejsca w tym domku w ogrodzie i jak mam jakieś rzeczy do schowania, to albo właśnie daję je do mojej teściowej, <laughs> bo ona ma piwnicę, albo chowam je gdzieś po kątach. Czasami nawet chowam niektóre rzeczy w szafie, gdzie są wieszaki. Nie wiem, czy też tak robicie. I uwaga, te dekoracje świąteczne chowam za sofą. Uwaga. Pierwsza. Druga. Nie będę chyba tego liczyć, bo tego jest za dużo. Od razu mówię, że wiedziałam, że będę niedługo to nagrywać, także te rzeczy nie byłyby tutaj w nieskończoność. Leżały tylko tydzień. To są na przykład te girlandy, które kupiliśmy, jak byliśmy we Flora Poincie ostatnio. Jest nawet dziadek do orzechów. Wszystkie rzeczy już wyciągnięte i powiem Wam, że przed chwilą zerknęłam sobie w podgląd i patrzę, a ja nadal mam tą opaskę. Powiem Wam, że historia z nią jest taka, że jak ostatnio kupowaliśmy właśnie te opaski, to myślałam, że po prostu będę je używała do, do nagrywania jakichś TikToków, a okazuje się, że Nikodem po prostu je uwielbia i bardzo się w nie wpatruje, bo są tak świecące, tak błyszczące i tak czerwone, a on czerwony teraz widzi, że cały czas się na nie patrzy, więc je nakładam, czy to do przewijania, czy do noszenia i traktujemy je teraz trochę jak taka dodatkowa zabawka. Paweł ma teraz na sobie taką wielką kokardę, to mnie też nie ściągnął, a mały już śpi. Eee, no. I tak śmiesznie, bo chodzimy z opaskami po domu. I dzisiaj przyszedł kurier i zapomniałam też jej ściągnąć i otworzyłam właśnie z taką wielką kokardą, jakbym była świrnięta. No ale cóż, kurier nas już dobrze zna tutaj <laughs> i mam nadzieję, że już się nie dziwi. <laughs> Jest dużo takich czerwonych girland i pomyślałam, że damy ją tutaj na górę. To może ładnie wyglądać. Ale chyba po dwie, żeby było gęściej. I pomoże nam w tym oczywiście Paweł, bo sam nie da rady, jestem za dużym niziołkiem.
Kupiłem ci drabinę, to ty zawsze mnie wzywasz.
Słuchajcie, Paweł wpadł na genialny pomysł. Wykorzystamy w końcu tą lampę.
Jeszcze nie wiemy, czy genialny, bo może wyjść średnio.
<laughs> Tak mi się wydaje. Ale słuchajcie, damy tą jedną girlandę na lampę. Ona jest tak właśnie zaokrąglona, nie jest prosta i idealnie będzie wyglądała moim zdaniem. No. Tyle. Chyba to mamy. Już jest coraz ładniej. Słuchajcie, dziesięć minut mi to zajęło, ale wydaje mi się, że jest okej. Ładnie to wygląda, nie?
No. A jak mi poszło?
<laughs> Szczerze? Paweł, szczerze?
No ale lepiej niż jak taka pałka goła stoi.
Nie, <laughs> lepiej jak stoi taka pałka goła. No, to gorzej wygląda, kochanie. Wpadliśmy na kolejny genialny pomysł i damy jedną girlandę tutaj, drugą tutaj niżej.
No ta szczelina jest za mała, to się nie schowa tam.
Ładnie jest. Tylko musisz do samej góry dać po prostu, żeby tam nie było tego...
No już wyżej nie będzie.
No to nie, to tam wepniemy po prostu na sam koniec, ale będzie ładnie to wyglądało, wiesz?
Nie, nie sądzę.
Sądzę. <laughs> Zobaczcie, jak to finalnie wygląda. Wiadomo, brakuje choinki, brakuje jeszcze paru elementów, na przykład czerwonego obrusu, jednego, drugiego, jakiegoś dywanu, ale wygląda to całkiem ładnie. Tutaj mamy oczywiście te girlandy. Jest dziadek do orzechów. Girlandy są puszczone górą i dołem. Tutaj mamy stroiki. Jeden, drugi stroik. Tutaj jeszcze musimy kupić obrus, ale mamy ładny wieniec. Nie wiem jeszcze, czy tak zostawię, ale jak na razie musi wystarczyć. Ale wiem, że w końcu trzeba otworzyć parę kalendarzy adwentowych. Zaczniemy sobie od Skolima. Powiem Wam, że ja już sprawdziłam, co to jest i tutaj niestety nic nie ma. Znowu kalendarz od Skolima jest pusty. Skolim, czy ja muszę czekać na szesnastkę albo tutaj na dwudziestkę trójkę, która jest lekko uchylona, bo już ją kiedyś otwierałam, żeby Wam pokazać, żeby w ogóle spróbować tą czekoladkę. Tutaj całość jest pusta. Dobra, <laughs> lecimy dalej. Z tymi kalendarzami adwentowymi jest tak, że one trochę powodują, że czuję się, jakbym miała, nie wiem, piętnaście, nie, nawet nie piętnaście, z pięć lat albo dziesięć. Czuję trochę taką ekscytację, bo mimo wszystko jest ta niepewność, nie wiadomo, co się dostanie. I trochę sobie przypominam ten moment, jak byłam małym dzieckiem i dostawałam, nie wiem, jakiś prezent od Mikołaja. Nie wiem, czy macie podobnie, ale ja bardzo lubię otwierać kalendarze adwentowe. Budzę się rano i myślę, o, ciekawe, co dzisiaj będzie. Lubię to. A pod jedenastką mamy, uwaga, to jest akurat serum pod oczy i lecimy teraz z kolejnym kalendarzem. A kolejny kalendarz, który sprawdzimy, będzie od Andziaks. Jedenastki chyba jeszcze nie otwierałam, także zobaczmy, co tutaj jest. A w środku są gigantyczne zapałki w szkle. Jeszcze chyba takich wielkich nie miałam. Będzie mi szkoda ich używać, bo ładnie wyglądają. No. Słuchajcie, ja zaraz idę zmyć makijaż. Paweł przybiera małego i idziemy spać. Także do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa!